Siemanko, ja jestem Lody i dzisiaj zaczynamy serię Survival Games. Tak, jesteśmy na arenie numer 25. Jest tu mnóstwo osób. Serwer to jest TJCraft. Czekajcie. Ustawienia sieciowe. No okej. Okay. Ustawienia graficzne duże. Ok. Co lecimy? SG. Woty. Aha. Chcemy pisać SG woty. Pisać wotę, dobra. Jest mało typa. Mapka jest fajna. Dobra, no to wejdziemy sobie z niej. Awe. Okej. Wow. Czekajcie, to będę widział, na którą mapkę by tu wbić. I będzie ok. SG in 5. Wolna? Wolna. Ta mapa szybko się dosyć zapełnia. Okej. Chodź. O, ale bug. Lol. Dobra, już nie ma bugów. Ok. Dobra. Lecimy czy nie? 9. 2, 1. Go. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Pusta. Shit, pusta. Co? Że pusty? Lol, oni mają miecza, ja nie. Jakie kozaki. No puste rzeczy, puste skrzynki miałem. Jesus. Dobra, na statek już nie ma co iść. Nawet nie wiem, jaką ja mam odległość. O, wędką go. On nas wędką. Dobra. Chodź, idzie za nami? Nie. Coś zanurzymy. Idzie za nami? Nie. Już nie ma szans nas dogonić, ale tu jest dziwna wyspa. Nic za nami nie płynie. Płynie ziom. Tędy wejdę. Okej. Tam jest złoty ziom. Nie wiem, ale on idzie za mną. Muszę szybko skrzynkę znaleźć. Będę ich spychał. Będę go spychał. Zepchnę cię.
Dobra, zepchałem go. On tu już jest. Idź stąd, idź stąd, czemu cię bić nie mogę? Idź stąd. Idź stąd, idź stąd, idź stąd. Miecze trzy żelazne. O lolek. Czemu cię? Jest. Trzy żelazne miecze. O lol. Ale żarty nie mam. I tak dedniemy. Ale jesteśmy kozakami. Widzę zioma za nami. Idźmy, idziemy na niego, idziemy na niego. Zrobimy sobie tu. Chodź. Jest żarcie. No i jeszcze się zatrułem. Sweet. Super. Tam na górze jest pewnie jeden. No zajebiście. Super. Dobra, lecimy. Nie ma skrzynki? Nie. Oks. Lecimy, lecimy, lecimy. O, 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 jesteśmy na hita, jesteśmy na hita, jesteśmy na hita. Goni nas? No i tam widziałem kolejny ziom. Nie. Auć. Nie mamy z nim szans. Idziemy na niego, idziemy. Dawajcie. <laughs> LOL. Ho, mam hełm. Dobra. No to co, czekamy. Get join. Zaraz powinna być jakaś arena. O, mamy. To jest 16. Oks. Dobra. No a będziemy teraz, poczekamy tutaj trochę pewnie. 12. 13. Poczekamy sobie trochę. Z tego, co ja myślę. No i jeszcze come on, 10 osób. Come on. 9 osób. Come on. O, i 20 sekund. Dobra. Zanim to się zacznie, to coś tutaj ogarnę tylko. Ustawię sobie na normal. Że będzie ok, myślę. 3, 2, 1. Poszli. Dobra. Idę po tą skrzynkę. Żelazny mieczyk. Żelazny mieczyk mam. Żelazny miecz mam. Mam mieczyk, jest. Mam mieczyk.
Dobra. Tego zioma lecimy. Co nami lecą? Chodź, chodź, chodź. Madzia! Madziu, jak ty tam weszłaś? Tak, Madziu. Madzio, zdychaj. Sorry, Madzia. O, ile itów. Wiesz co, Madzia? Takich itów nie wykorzystać. Same żarcie, praktycznie. Super, super. Dobra. Aj. Ale mamy dobrą miejscówę. Tak stąd idziemy. Auć. Auć, auć. Chodźmy tutaj, tutaj coś na stole będzie. O, lecimy. No zero skrzynek. Myślałem, że tu coś będzie. No, Jesus, jak ja ci tam wejdę? O, o. A co to będzie? Aha. Super. Aha. Nie wiem, ja stąd idę. Nie ufam takim mechanizmom na SG. Mówiąc szczerze. Dobra, lećmy. Dobrze, że mamy mieczyk, jest dobrze. Nice. Dobra. O, tam widzę jakiś pewnie koksa na spawnie. Koks, Julcia 91. No co uciekasz? Come on, do mnie już. No co uciekasz? Ja jestem podobny do ciebie. Masz jeszcze gadki? Ha, ha, ha. Tutaj ci przyłapię, a jednak nie. Jesteśmy na górach. A ja mogę ją właśnie tak dogonić łatwo. Dobra, sypa. Shit! Coś jeszcze nie zbiję. Jej spodnie znikły. Dziwna rzecz. Jakiś admin pewnie ukradł. Dobra, kij z tym. O, skrzynka. A już pewnie pusta. Lol, miska, miska. Super.
Dobra, lecimy. O. Co my tu mamy? Ile jeszcze typa zostało? 5. Czyli 4 do wyeliminowania. To szukamy ich. Tam na dole był jeden, z tego co wiem. Co my tu jeszcze mamy? Naokoło pójdziemy. Lol, nie chciałbym tam spaść. Tam jest woda. Jest woda? Lód. <laughs> Chciałem skakać, dobrze, mam Optifine'a. Lol. Mnie trochę skratkowało i nie wiedziałem, co się dzieje. No wracam się. Dobra, wracamy. O, run. Run, run. <laughs> No szybciej, 4. Dobra. Nie ma nikogo blisko mnie, nie wiem, gdzie oni są. Tu mamy skrzynkę. O, chest. Pusty, okej. Co tu jeszcze mamy? Tam. Dobra, lecimy tam. Albo tam ktoś deadnął. No deadnął. A tam możemy iść, nie? On chyba spadł. Tak stąd spadł, nie? Super. No nigdzie nie ma ludzika, no i tam coś walło. Dobra, idziemy tam. Auć. Auć. Cofo, lol. Lag. Dobra, tam idzie. Nie lubię biegać na Optifine. Nie wiem, gdzie biegnę tak konkretnie. No, w środku. No ale na to wygląda, że ktoś jest w środku, nie? A teraz tam. Dobra, idziemy tam. Mam nadzieję, że nie słyszycie mojego psa, który na mnie trochę dziwnie szczeka. No, tam wali coś. Aha. Dobra. Steve'a. Dobra, widzimy zioma. Bez EQ i tam jest następny. Idziemy na jednego. Będziemy ninją.
Chodź. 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 On zeskoczył. LOL. Jaki hop. Dobra, zjemy sobie jeszcze to. Ła. Tam coś jeszcze waliło. LOL. List. Ja i Daber. Ten Daber był na dole chyba. Tam coś wali. Te pioruny naprawdę pomagają, są one boskie. Puste. No i gdzie ten Daber? Tam widzę nic. Nie wiem. Daber na spawn. Daber na spawn. Oks. Odpiszę coś? Czekajcie, patrzę na czat teraz. Chwilowo. Nic nie odpisuję. Dobra, czyli to będzie długa rozgrywka, ten ziom jest tam. Ta, jak on jest na dole. Daber. List. Daber jest tam. Dobra. Dobra, on ma lepszy armor, damy, że nie mamy miecza. Ale ja nie trafię. Skok wiary. Skok przeznaczenia, ale ja nie trafię. Jak nie trafię? Jak ja trafię? No ja nie trafię! Szlak! Boże, jaka kupa. <laughs> Dobra, to jest tylko gra. No to co? Jeżeli odcinek wam się spodobał, Desi, lol, i chcecie takich więcej, no to naprawdę zachęcam do kliknięcia łapka w górę lub subskrybuj, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, ale nie będę was żebrał. <laughs> Dobra, no to trzymajcie się, cześć!